Powiat Wodzisławski to miejsce, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością. Region o bogatej historii i dynamicznym rozwoju przemysłowym oferuje wyjątkowe możliwości edukacyjne. W jego sercu znajdują się szkoły zawodowe, które kształcą przyszłych liderów i specjalistów. Zapraszamy do odkrycia, jak kształcenie zawodowe w powiecie wodzisławskim może stać się Twoją drogą do sukcesu. Kształcenie zawodowe odgrywa kluczową rolę w przygotowywaniu młodych ludzi do wejścia na rynek pracy, dostarczając im wiedzy i praktycznych umiejętności niezbędnych w konkretnych zawodach. W dobie dynamicznych zmian gospodarczych i technologicznych kształcenie zawodowe staje się nieodzownym elementem systemu edukacji. Jednym z głównych wyzwań jest dostosowanie programów nauczania do zmieniających się potrzeb rynku pracy. Rozwój nowych technologii, takich jak automatyzacja, sztuczna inteligencja czy cyfryzacja, wymusza na systemie edukacji elastyczność i szybkie reagowanie na zmiany. Pracodawcy poszukują pracowników z umiejętnościami technicznymi, ale również zdolnych do adaptacji i ciągłego uczenia się. Model dualny jest przykładem skutecznego połączenia edukacji teoretycznej z praktyką zawodową. Uczniowie spędzają część czasu w szkole, zdobywając teoretyczną wiedzę, a resztę w przedsiębiorstwach, gdzie uczą się praktycznych aspektów swojego zawodu. Taki model pozwala na bezpośrednią współpracę szkół z pracodawcami, co zwiększa szanse absolwentów na zatrudnienie. Program Erasmus Plus to kolejny ważny instrument wspierający kształcenie zawodowe. W ramach tego programu uczniowie szkół zawodowych, nauczyciele oraz pracownicy instytucji edukacyjnych mają możliwość odbywania staży, wymian i szkoleń za granicą. Dzięki temu uczestnicy mogą zdobywać nowe umiejętności, poznawać innowacyjne metody nauczania oraz nawiązywać międzynarodowe kontakty. Program Erasmus Plus przyczynia się do podnoszenia jakości kształcenia zawodowego i promuje mobilność edukacyjną w Europie. Kształcenie zawodowe jest fundamentem efektywnego systemu edukacji, który przygotowuje młodych ludzi do realiów rynku pracy. Dostosowanie programów nauczania do potrzeb rynku, model dualny, rola nauczycieli i międzynarodowa mobilność to kluczowe elementy, które przyczyniają się do sukcesu tego typu kształcenia. W obliczu dynamicznych zmian gospodarczych i technologicznych inwestowanie w kształcenie zawodowe jest nie tylko konieczne, ale i strategicznie korzystne dla przyszłości rynku pracy. Zapraszamy do wszystkich szkół powiatu wodzisławskiego i naszych lokalnych pracodawców. Powiat Wodzisławski. Twój sukces zaczyna się tutaj.